Nie gonię za światem, co sprzedaje sny na raty. Już wiem, że spokój nie ma ceny, ma kształt porażki i straty. Zrozumiałem, że sens rodzi się w popiele, tam gdzie inni widzą ruinę, ja dostrzegam przestrzeń na siebie. Nie chcę ich rad, bo każda jest podszyta strachem, a ja wybieram samotność twardą jak stal, nie jak papier. Nie pytaj, czemu milczę, gdy wokół gwari szum, bo prawda nie krzyczy, ona tnie ciszą jak nóż.
Nie potrzebuję was, by wiedzieć, kim jestem. Sam przeszedłem burzę, aż pękały mi ręce. Nie szukam drogi, sam ją wyryłem w betonie. Każdy upadek dał mi powód, by się podnieść. Nie muszę grać twardego, bo przeżyłem to piekło. Znam smak porażki, co pali jak żar pod powieką. Nie szukam zgody, nie szukam już winnych. Mam siebie, mam siłę i to kurwa wystarczy, by żyć.
Nie każdy, kto milczy, ma spokój w duszy. Cisza to zbroja, ale czasem się kruszy. Nauczyłem się patrzeć prosto, gdy inni spuszczali wzrok.
Nie szukam sensu w cudzych spojrzeniach, bo każdy widzi tylko to, co sam sobie zmienia. Byłem tam, gdzie duma ścierała się z gniewem. Dziś wiem, że milczenie to siła, przetrwasz nawet gdy leżysz na glebie. Nie potrzebuję was, by wiedzieć, kim jestem. Sam przeszedłem burzę, aż pękały mi ręce. Nie szukam drogi, sam ją wyryłem w betonie. Każdy upadek dał mi powód, by się podnieść. Nie muszę grać twardego, bo przeżyłem to piekło. Znam smak porażki, co pali jak żar pod powieką. Nie szukam zgody, nie szukam już winnych. Mam siebie, mam siłę i to kurwa wystarczy, by żyć.
Nie każdy, kto stoi blisko, niesie intencje czyste. Nie każdy, kto się uśmiecha, potrafi patrzeć prosto w oczy. Więc nie gram już teatr,
gdzie każdy chce błyszczeć. Wolę szczerą pustkę niż tłum pełen hipokryzji. Nie jestem sam, nie potrzebuję już hałasu. Za dużo krzyku z ust bez przekazu. W ciszy odnalazłem siebie i sens. Teraz wiem, kim jestem, gdy świat milczy też. Nie szukam końca, to droga mnie tworzy. Każdy upadek coś nowego otworzył. Nie uciekam już, stoję, gdy wieje wiatr.
Bo cisza ze stali nauczyła mnie trwać.
Nie potrzebuję was, by wiedzieć, kim jestem. Sam przeszedłem burzę, aż pękały mi ręce. Nie szukam drogi, sam ją wyryłem w betonie. Każdy upadek dał mi powód, by się podnieść. Nie muszę grać twardego, bo przeżyłem to piekło. Znam smak porażki, co pali jak żar pod powieką. Nie szukam zgody, nie szukam już winnych. Mam siebie, mam siłę i to kurwa wystarczy, by żyć.